Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za to gorące powitanie, ale bardzo dziękuję także tutaj naszym najmłodszym uczestniczkom dzisiejszego spotkania za niezwykle piękne prace, które od nich otrzymałem. I muszę powiedzieć, jedna szczególnie wzruszająca, bo od rodziny państwa Milewskich, a moja mama jest z domu Milewska, to jest jej panieńskie nazwisko, także tym bardziej jest mi miło. Ale tak, proszę państwa, przyjechałem, mam nadzieję, że nas tutaj nie zleje jakoś za bardzo, ale przyjechałem prosić państwa o głos. Przyjechałem państwa po pierwsze prosić, żebyście wzięli udział w tych wyborach, żebyście namawiali do tego swoich najbliższych, żebyście namawiali do tego przyjaciół, sąsiadów, kogo się da, bo to jest ważny moment dla Rzeczypospolitej. To jest udzielenie odpowiedzi na pytanie, jak mają być prowadzone polskie sprawy przez następne lata. Jestem tutaj, żeby państwa prosić, żebyście wzięli udział w tych wyborach. Właśnie. Ma się tę moc. Ma, nie? O. Jak mówię, że ma być, to będzie. <laughs> Szanowni Państwo, proszę wziąć parasole, bo zaraz będzie, obawiam się, ja jeszcze wytrzymamy jeszcze. Nie, bo tu ma, nie, ja nie będę trzymał parasola, moje dziewczyny nie mają. Proszę Państwa, proszę, żebyście poszli do wyborów, bo to jest najważniejsze. To od tego zależy przyszłość naszego kraju, od tego zależy, jak prowadzone będą polskie sprawy. Państwo tutaj w Mońkach bardzo często macie swoich najbliższych w Stanach Zjednoczonych i w innych miejscach za granicą. I wiecie, jak można żyć gdzie indziej. Ja bym chciał, żeby w Polsce były takie same warunki życia, jak na zachodzie Europy. Żeby były takie same warunki życia, jak w bogatych Stanach Zjednoczonych. Tam, gdzie rzeczywiście ludziom żyje się wygodnie, tam, gdzie rzeczywiście ludziom żyje się dobrze. To jest dla mnie sprawa podstawowa. Ja staram się to realizować od samego początku mojej prezydentury, ale zacząłem od spraw społecznych. Dlaczego? Dlatego, że pierwsza wymagała wsparcia polska rodzina. Żeby rodzina wychowująca dzieci, w wielu przypadkach borykająca się z podstawowymi problemami egzystencjalnymi, mogła normalnie żyć. To temu właśnie służyły te działania, które były realizowane w pierwszych 5 latach mojej prezydentury. 500+, 300+, 13. emerytura dla seniorów i wszystkie inne świadczenia. Temu właśnie, żeby polska rodzina mogła normalnie funkcjonować. Teraz czas na to, Żeby rozwijać polską gospodarkę, zwłaszcza po koronawirusie. Mam nadzieję, że niedługo go pokonamy i będziemy mogli rzeczywiście... Schowaliście się? I będziemy mogli rzeczywiście wrócić na drogę dynamicznego rozwoju. Robimy wszystko, aby tak się stało. Mam kontynuować, czy mam przerwać? Kontynuować? No, dobrze. Okej, jak sobie życzycie. No więc chcę robić wszystko, żebyśmy wrócili na drogę rozwoju i robię to. To dlatego zdecydowałem się wziąć także odpowiedzialność za tarcze antykryzysowe, za tarczę finansową. 1 miliard złotych w tej chwili wypłacamy polskim przedsiębiorcom dziennie. Po co? Na utrzymanie miejsc pracy. Na to, żeby była praca, żeby ludzie z tej pracy mogli w całej Polsce utrzymywać swoje rodziny. To jest w tej chwili kwestia najistotniejsza, ale przede wszystkim po to, żebyśmy przeszli przez ten kryzys i żeby polska gospodarka mogła nadal funkcjonować, żeby były polskie firmy i żeby mogły wrócić na drogę dynamicznego rozwoju w momencie, kiedy tylko kryzys ustanie. Ja chcę, proszę Państwa, kontynuować tą politykę. To także inwestycje, które dzięki temu, że będą i duże, i mniejsze w Polsce lokalnej, mam nadzieję, że będą generowały nowe miejsca pracy i mam nadzieję, że przede wszystkim będą przynosiły dochód. To właśnie tą drogą chcę dążyć do tego, żebyśmy osiągnęli poziom życia taki jak na zachodzie Europy. Jestem przekonany, że to jest możliwe i dlatego proszę Państwa o wsparcie. To trzeba robić, a to wymaga odwagi. Trzeba się decydować. Nie można powiedzieć, tą inwestycję robimy, a z tamtej zabieramy. Nie. Właśnie, nie. My już nie prowadzimy takiej polityki. Nie, nie, nie. To była polityka tych, co dzisiaj są w opozycji. Oni dlatego, że zabierali, dzisiaj są w opozycji. Za to, że zabierali ludziom pieniądze, podnosząc wiek emerytalny. Za to, że zabierali ludziom pieniądze z OFE. Za to, że podnosili ludziom podatki, chociażby VAT. Dlatego dzisiaj już nie rządzą. I nie wolno dać im się okłamać, że jak wrócą, to będzie inaczej, to będzie lepiej. Będzie gorzej, proszę Państwa. Jestem o tym przekonany, sam tego doświadczyłem. Obserwowałem to z bliska przez 8 lat. Będąc ministrem w kancelarii prezydenta Lecha Kaczyńskiego, będąc posłem na Sejm i będąc posłem do Parlamentu Europejskiego. Nie wierzę w to, żeby ci ludzie prowadzili inną politykę niż robili to wtedy. To państwo domagaliście się ode mnie, żeby tą politykę odwrócić, żeby zawrócić Polskę z powrotem na drogę rozwoju. I ja to zrobiłem.
I Polska się rozwijała w tempie ponad 4% wzrostu PKB rocznie w latach 2016-2019. Ja chcę to kontynuować. I dlatego proszę Państwa o wsparcie. Chcę bronić polskiej rodziny. Chcę stać na straży naszych najważniejszych wartości. Wartości, które zawsze budowały polskie państwo i które były naszą siłą. Dlatego proszę Państwa o wsparcie. Proszę tutaj, na Podlasiu, w Mońkach, idźcie do wyborów, oddajcie na mnie głos, bo to jest potrzebne dalszemu rozwojowi Rzeczypospolitej. Niech żyje Polska! Niech żyją Mońki! Dziękuję.